Sport, integracja i nauka.
Cały czas w przedszkolu trenowaliśmy.
Karkonoskie krajobrazy w Sudeckim Centrum Zdrowia Psychicznego.
Zdjęcia mają też znaczenie terapeutyczne dla naszych pacjentów.
Już w niedzielę łowieckie atrakcje w centrum Cieplic.
Jest to Hubertus okręgowy, ale jednocześnie obchody stulecia.
W czwartkowym serwisie informacyjnym wita Państwa Paweł Guszała. Biegi terenowe przedszkolaka to trzy w jednym. Sport, integracja i nauka. Z naszą kamerą byliśmy w Miejskim Integracyjnym Przedszkolu numer czternaście w Jeleniej Górze.
Za nami dziewiąte biegi terenowe przedszkolaka, wydarzenie organizowane przez Miejskie Integracyjne Przedszkole numer czternaście. Głównym celem przedsięwzięcia jest edukacja i integracja poprzez zabawę. Przedszkolaki wzięły udział w marszobiegu terenowym, podczas którego mogły wykazać się wiedzą z zakresu pierwszej pomocy i bezpieczeństwa.
Cały czas w przedszkolu trenowaliśmy w przedszkolu te biegi, aż nam wyszło.
Tutaj są różne zabawy, różne rzeczy fajne.
Jesteśmy gotowi do biegu.
Cel, no, najlepsza wspólna zabawa i to jeszcze na świeżym powietrzu w dodatku.
Dzisiaj jako policja jesteśmy i uczymy, jak zachować się przede wszystkim w ruchu drogowym, jak zachować się w domu, ale i również jak z kontaktem z obcym psem. I dzieci tutaj odpowiadają na bardzo ciężkie pytania.
W akcję włączyły się służby mundurowe oraz Karkonoska Agencja Rozwoju Regionalnego.
Dzisiaj mamy przyjemność pomagać jeleniogórskiej młodzieży, dzieciom. Odbywa się dziewiąty już bieg terenowy przedszkolaka wokół Góry Sołtysiej. I Karkonoska Agencja jest po to, żeby dzieciom, młodzieży, wszystkim służyć, pomagać. Dzisiaj rozdajemy upominki. Zaproponowaliśmy też na wszelki wypadek postawienie namiotów, pod którymi te dzieci mogą się schronić, mogą się przebrać. A nas najbardziej cieszy, że zdrowy tryb życia, sport, aktywność sportowa cały czas jest promowana, propagowana i tutaj duże słowa uznania dla pani dyrektor, dla całego przedszkola, które już kolejny raz, dziewiąty raz organizuje to piękne wydarzenie. Naprawdę trzymamy kciuki, aby jak najwięcej dzieci, młodzieży aktywnie spędzało czas i uprawiało sport.
A na koniec wszystkie przedszkolaki otrzymały pamiątkowe medale oraz dyplomy.
W Sudeckim Centrum Zdrowia Psychicznego w Jeleniej Górze można podziwiać urokliwe karkonoskie zakątki, cenne i rzadkie gatunki roślin oraz zwierząt. Tak, nie przesłyszeli się Państwo. Jest taka możliwość dzięki wywieszonym w placówce zdjęciom. To pierwszy, ale z tego co usłyszeliśmy, nie ostatni element współpracy pomiędzy Karkonoskim Parkiem Narodowym a Sudeckim Centrum Zdrowia Psychicznego.
Jak wygląda zaskroniec zwyczajny? Jaki jest najliczniejszy gatunek wśród sokołów w Karkonoszach? Czy jaki jest widok ze Szrenicy na Kamiennik? O tym między innymi można się dowiedzieć i można to zobaczyć w Sudeckim Centrum Zdrowia Psychicznego na powieszonych na ścianach zdjęciach Karkonoskiego Parku Narodowego. Kilkanaście fotografii nie tylko ma uatrakcyjnić wygląd tutejszych wnętrz.
Te zdjęcia mają też znaczenie terapeutyczne dla naszych pacjentów, którzy tutaj oczekując w kolejce do gabinetów specjalistów, jakby mogą oderwać się od swoich problemów, mogą no, po prostu korzystać tutaj z relaksu, którym jest widok przyrody.
Przebywanie w przyrodzie zawsze ma wymiar terapeutyczny i z tego też powodu jestem przekonany, że tutaj takie, takie zadanie te zdjęcia będą spełniać.
Ja myślę, że też pewnie będą zainspirowani do jakichś wycieczek górskich, które oderwą ich od no, czasami ich smutnej, szarej rzeczywistości. Także jest to i promocja parku, ale też pomoc naszym pacjentom.
Z naszej strony to jest też war- bardzo ważna misja przekazu dla wszystkich odwiedzających centrum i przekazu informacji o Parku Narodowym, o pięknie i bogactwie przyrody Karkonoskiego Parku Narodowego.
To nie tylko zdjęcia karkonoskich krajobrazów, fauny czy flory, ale także kilka ciekawych informacji. Pod każdą z fotografii znajduje się krótki opis. Z tego, co się dowiedzieliśmy od przedstawicieli Sudeckiego Centrum Zdrowia Psychicznego i Karkonoskiego Parku Narodowego, na tym nie koniec. W planach są już kolejne wspólne działania. Jakie? Niebawem być może o nich usłyszymy. W najbliższą niedzielę siedemnastego września odbędą się uroczystości związane z obchodami stulecia Polskiego Związku Łowieckiego. Organizatorzy zapraszają Państwa do wzięcia udziału w tym wydarzeniu.
Już siedemnastego września w niedzielę w Parku Zdrojowym w Cieplicach odbędzie się Okręgowy Hubertus, czyli obchody święta myśliwych, leśników i jeźdźców. Na wydarzeniu przygotowane zostanie mnóstwo atrakcji oraz darmowy poczęstunek.
Różnej dziczyzny, bo będą wyroby z dziczyzny, będzie dzik pieczony, będzie gulasz z jelenia, będzie gulasz sarny, także tej degustacji będzie dosyć dużo i oczywiście na to zapraszamy i to wszystko będzie możliwość dostania, podegustowania całkowicie za darmo.
Nie zabraknie również elementu edukacyjnego, bo przecież myśliwi to nie tylko polowanie, ale przede wszystkim dbanie o równowagę w przyrodzie.
To strzelanie to rzeczywiście to jest elementem taki, który najmniej czasu nam zajmuje. Natomiast myślistwo, przede wszystkim łowiectwo polega na tym, że my chronimy przyrodę. My jesteśmy czynnymi obrońcami, ochroniarzami przyrody. Dbamy o bioróżnorodność, dbamy o nasze rodzime polskie zwierzęta.
Między innymi poprzez to, że niektóre gatunki, których jest za dużo, musimy redukować. Tą rolę dzisiaj pełni człowiek i nie ma już innej możliwości, tylko i wyłącznie człowiek.
Ze wszystkimi aspektami łowiectwa będą mogli się Państwo zapoznać już w najbliższą niedzielę w Parku Zdrojowym w Cieplicach.
Pokazy kół łowieckich z naszego powiatu karkonoskiego, trofea łowieckie, psy myśliwskie będzie można zobaczyć, zobaczyć, w jaki sposób się szkoli psy. Również będą dwa koncerty, jeden koncert zespołu reprezentacyjnego Polskiego Związku Łowieckiego i drugi koncert orkiestry dętej z pokazem mażoretek. Myślę, że każdy dla siebie coś znajdzie, również i dla dzieci jest wiele przygotowanych atrakcji. Także serdecznie zapraszamy.
To była ostatnia informacja tego dnia. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.